Jesteśmy na otwarciu klubu Blue. Czy jest Pani fanką tego rodzaju imprez, czy raczej domówki, czy raczej większe spędy? Czy w ogóle w dzisiejszych czasach, kiedy wszyscy mamy bardzo mało czasu na to, żeby w ogóle się spotkać, czy spotykanie się w klubie jest dla Pani fajną rozrywką?
Od czasu do czasu wyjście do klubu jest fajne, ale ja nie jestem jakąś wielką fanką imprez klubowych. Zdecydowanie bardziej wolę domówki. Ten rodzaj imprezy jest dla mnie zdecydowanie fajniejszy.
Dlaczego?
Ponieważ wtedy jestem w takim fajnym, wybranym gronie osób. Nikt się tam niepowołany nie pałęta. Można robić tak naprawdę co się chce, na ile sąsiedzi oczywiście pozwolą. I są to zazwyczaj imprezy, które się kończą gdzieś tam nad ranem. Każdy gdzieś w jakimś kącie uśnie, gdzie może, przyczepi się. I to są najfajniejsze, najfajniejsze imprezy. To jest swoje grono osób, można się wtedy śmiać. Muzyka też jest ciszej niż w klubie, można rozmawiać. Takie imprezy zdecydowanie bardziej lubię, chociaż tak właściwie to ja nie jestem jakąś imprezową osobą.